Cześć, z tej strony Paproch. Witam serdecznie w kolejnej recenzji Okiem Paprocha. Dzisiejsza recenzja będzie dla mnie wyjątkowa, mianowicie będzie przynosić pewną nowość. Po raz pierwszy mam przyjemność zrecenzować lotki z tej stajni darterskiej. Stajni, która znana jest ze swojej niesztampowości oraz niesamowitych artystycznych wręcz designów swoich lotek. Nie przedłużając, chodzi o firmę Shot. A dokładniej dzisiaj na tapet weźmiemy lotki byłego mistrza świata Michaela Smitha. Przed nami Shot Michael Smith w wersji Defiant. Widzieliśmy, jak wygląda opakowanie z zewnątrz. Teraz pora zajrzeć do środka. A w środku widzimy klasycznie trzy barele, trzy shafty oraz trzy piórka. Wyjmę jeden barel, abyśmy mogli się na nim dokładniej skupić. Resztę odłożę. I spójrzmy na to, jak wyglądają z bliska lotki Shot Michael Smith Defiant. Jak widzicie, pierwsze co rzuca się w oczy to paleta kolorystyczna. Z przodu lotki są czarno-czerwone, mamy tutaj takie czerwone żłobienia, na środku są czarne, a na końcu są czarno-srebrne. I właściwie według tych trzech kategorii kolorystycznych podzielimy tę lotkę na trzy części. Zaczniemy od tej części, która jest najbliżej shaftu, czyli od tak zwanego tyłu. Tył zajmuje około czterdzieści procent długości tego barela, ale jak widzimy, mamy tutaj logo Michaela Smitha, mamy początek czerwonych pasków, które idą skośnie oraz proste przetłoczenia dookoła średnicy barela. Jak widzicie, mamy pięć identycznych czarnych okręgów oraz jeden większy, po to, aby zmieściło się na nim logo Michaela Smitha. W środkowej części, która składa się z czterech czarnych okręgów z przetłoczeniami, widzimy również nacięcia wzdłuż barela, co tworzy nam efekt trybów maszyny. I na końcu przechodzimy do przodu barela, do części, która jest najbliżej grotu. Jak widzicie, mamy tutaj sześć nacięć oraz zwężenie końcówki w kierunku grotu. Jeśli chodzi o aspekt kolorystyczny, to czarno-czerwone barwy dają niesamowity efekt wizualny, fajne wrażenie, fajny taki agresywny wygląd. Jeśli chodzi o aspekt funkcjonalny, to nacięcia są mniej więcej dwa razy rzadsze niż w części środkowej. Jeśli chodzi o to, jak leżą w ręku, to właśnie do tego przejdziemy. Jeśli chodzi o ocenę gripu, to również podzielę tę lotkę na trzy części. Część tylna, jak sprawdzimy sobie grip, to jest on wyczuwalny, ale dość delikatny. W części środkowej tego gripu jest dużo więcej, głównie ze względu na to, iż mamy zarówno nacięcia pionowe, jak i poziome, a z przodu ten grip jest najmocniejszy, te nacięcia są najgłębsze i dzięki temu to najlepiej trzyma się palca. Także jeśli miałbym ocenić grip w skali od zera do pięciu, to z tyłu mamy takie dwa na pięć, na środku trzy na pięć, a z przodu trzy i pół na pięć, może nawet cztery. Dla niektórych ten grip będzie wydawał się troszeczkę agresywniejszy. Jeśli chodzi o sposób gripu, no to tak naprawdę każda część tej lotki jest przeznaczona dla gracza o innych preferencjach. Gracze trzymający lotkę z tyłu mogą ją złapać za tę część tylną.
ewentualnie za tylną i środkową. Gracze trzymający lotkę na środku będą musieli złapać to przejście na środku, a gracze trzymający z przodu również będą zadowoleni, głównie dlatego, że mamy tutaj to zwężenie, na którym można oprzeć palec i przy okazji delikatnie złapać grot, co u wielu zawodników jest obecne, wielu zawodników właśnie tym grotem wyznacza sobie koniec trzymania lotki. Jeśli chodzi o ocenę tego, czy lotki są dla amatorów, czy dla profesjonalistów, sądzę, że są one dla każdego. Mnogość opcji chwytu, mnogość opcji tego, jak je złapać oraz różnorodność opcji chwytu sprawia, że będą one idealne do nauki, będą one bardzo fajnymi lotkami na początek i w chwycie wydają się minimalnie grubsze niż zwyczajne lotki, także to przejście z lotek mosiężnych może być zdecydowanie płynniejsze. Jeśli chodzi o aspekt wizualny, który robi spore wrażenie, jeśli chodzi o aspekty techniczne oraz aspekty trzymania lotki, które przed chwilą poruszyłem, to chyba tyle. Możemy więc przejść do sekcji rzutowej. Witam serdecznie w sekcji rzutowej. Jak widzicie, znajdujemy się w nieodkrytym dotąd miejscu na mapie darterskiej Polski, a dokładniej w moim nowym mieszkaniu. Jeśli chodzi o lotki, to bardzo szybko się z nimi zaprzyjaźniłem. Grip na środku oraz z tyłu mi odpowiada, co widać po wynikach, które lądowały w tarczy. Odpowiednie wyważenie sprawiało, że kąt wbicia lotek był bardzo atrakcyjny i wręcz zachęcał do lokowania kolejnych rzutów w potrójnej dwudziestce. Lotki Shot Michael Smith Defiant są dostępne w sklepie baltic darts kropka p l. Przechodzimy do danych technicznych. Lotki Shot Michael Smith Defiant są dostępne w czterech wagach: dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery oraz dwadzieścia pięć gramów. Wersja dwudziestodwugramowa ma zawartość wolframu dziewięćdziesiąt procent, długość czterdzieści dziewięć milimetrów oraz średnicę sześć i cztery dziesiąte milimetra. Przy dwudziestu trzech gramach wolframu wciąż jest dziewięćdziesiąt procent, długość wynosi pięćdziesiąt milimetrów, a średnica sześć i pół milimetra. Następne są lotki o wadze dwudziestu czterech gramów. Zawartość wolframu dziewięćdziesiąt procent, długość pięćdziesiąt milimetrów, średnica sześć i sześć dziesiątych milimetra. Najcięższa wersja o wadze dwudziestu pięciu gramów wolframu ma dziewięćdziesiąt procent, jest długa na pięćdziesiąt jeden milimetrów, a jej średnica to sześć i siedem dziesiątych milimetra. Przyszedł czas na ocenę końcową. Jak lotki Shot Michael Smith w wersji Defiant wypadają w starciu z okiem paprocha? Jeżeli chodzi o plusy, pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy, jest to, co jest bardzo charakterystyczną cechą wszystkich lotek stajni Shota, a dokładniej wygląd oraz design. Jeśli widzieliście lotki Michaela Smitha przed przejściem do Shota, no to były one takie zwyczajne. A teraz po zmianie barw lotki Michaela Smitha nabrały barw, nabrały kolorów oraz nabrały tego typowego dla Shota artystycznego sznytu.
Drugim plusem jest trójpodział gripu. Skąd taka dziwna nazwa? Już tłumaczę. Grip w tych lotkach dzieli się na trzy części w dwóch różnych aspektach, zarówno jeśli chodzi o miejsce chwytu, jak i o rodzaj gripu. Jak widzieliście wcześniej w materiale, grip na przedzie, na środku oraz na tyle, każdy z nich ma swoją specyficzną budowę. Także możliwość różnorakiego treningu na tych lotkach polega nie tylko na trzymaniu ich w różnym miejscu, ale również na sprawdzeniu różnych rodzajów gripu. Grip z przodu, grip na środku oraz grip z tyłu, każdy wygląda zupełnie inaczej, a więc pozwala na jeszcze większą dozę treningu oraz na jeszcze większą dozę sprawdzenia tego, jaki grip najbardziej nam pasuje. Jeżeli chodzi o minusy, to również jest to charakterystyczna część dotycząca lotek Shota. Za jakością, którą te lotki prezentują, idzie również cena. Jest ona dość wysoka, ale dla lotek, które tak wyglądają, tak się prezentują oraz mają taką jakość, sądzę, że jednorazowy wydatek będzie jak najbardziej usprawiedliwiony. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Klasycznym YouTube'owym zwyczajem przypominam o łapkach w górę, o subskrypcjach oraz o wsparciu Paprocha na platformie Suppi. Dziękuję serdecznie za uwagę. Był z Wami Tomasz Pijanowski, Paproch Darts.